Zaczynamy. Witam Państwa. Zaczynamy nagrywanie Adaś Szewczyków. Pierdolił się do rowu. To co teraz? Uuu.
Marek, tylko z tej strony wziąć.
Nie, na tym bym spróbował tutaj, tak jak wjechałeś.
Ale bo możesz przewrócić i przewrócić.
No jak się przewróci? W tę stronę. Jak wjechałeś się nie przewrócił, to teraz się przewróci? Dawaj tak jak wjechałeś. Zapali?
On zapali. Daj linkę.
Bierz tą linkę.
No to ja nie wiem, skoczył.
Dobra, przełaź, nie pierdol i ty.
Daj idiot.
Nic ci nie daję, bierz to się za robotę.
Ja już zdjęcia.
Bierz się za robotę. <laughs> Kurwa. Zostaw go, po nowym roku się wyciągnie. Adaś. Po nowym roku się go wyciągnie.
Dobra, daj linkę.
Dobra, chwilę robię przerwy w nagrywaniu.